Witam Cię bardzo serdecznie. Wykonam teraz czytanie dla osób spod znaku ryb dotyczące miłości, ponieważ były takie pytania, czy mogłabym wykonać takie czytanie, więc spełniam to życzenie. I tutaj będzie szczególnie dla osób, które mają w swoim życiu kogoś wyjątkowego, do takiej osoby, której czują jakąś taką niezwykłą więź. Więc jeżeli jest taka osoba w twoim życiu, to czytanie jest dla ciebie. Pomyśl teraz o tej osobie. I tutaj jest to czytanie generalne, ogólne, prawda? Będę czytała energię z tych kart, więc to czytanie może rezonować bądź nie z tobą. Proszę miej to na uwadze. Osoby spod znaku ryb. Proszę pomyśl teraz o swojej osobie. Pierwsza karta. Labirynt. Wow, serce i zamek. Pod spodem talii jest energia męska. Planeta Mars, więc ogień, pasja. Teraz będziemy to wyjaśniali jeszcze kartami tarota, ale wstępnie widać, że jest tutaj jakieś poczucie właśnie, czy zauroczenie, czy jakieś taka właśnie wręcz pasjonujące takie emocje. Jest takie związane z tą energią seksualności, prawda? Ten właśnie Mars to jest ten ogień. Ale również jest karta labirynt, która może wskazywać, że ten związek, ta ścieżka tej więzi jest dosyć skomplikowana. Być może jakieś są właśnie rzeczy niewyjaśnione, nieznane. Jest to być może właśnie, może twoja ścieżka właśnie jakaś taka związana z tą osobą, jeśli chodzi o związek, o stworzenie związku, jest trudna. Ale na pewno tutaj jest ta karta zawsze wskazuje na właśnie tą miłość, prawdziwą miłość z obydwu stron. Jakby takie połączenie dwóch dusz. Jest to niezwykle szczere, prawdziwe uczucie z obydwu stron. Mimo właśnie tych jakichś komplikacji, ponieważ ta karta zamku również wskazuje, że może tu być na przykład jakiś dystans, fizyczny dystans między wami, że mieszkacie, prawda, macie oddzielne domy, majątki i jakby być może nie ma kontaktu, że ta ścieżka, prawda, ona jest być może dużo różnych, składa się na to, dużo rzeczy właśnie na to, że to jest skomplikowane, że nie możecie jakby się odnaleźć, nie możecie, właśnie musicie jakby pokonywać jakieś trudności, ale to, co jest między wami głęboko w waszych duszach, jest to połączenie czysta, prawdziwa, szczera miłość. Jak również tutaj widać, dużo jest tej pasji i namiętności. Jak również ktoś jest gotowy na jakby pokazanie swoich uczuć. Jest gotowy, otwarty, aby właśnie wyznać tą miłość, bo być może właśnie chodzi to podyktowane trochę też tą pasją, prawda? Tym poczuciem właśnie przyciągania, chęci bliskości z drugim człowiekiem. Być może chodzi tu o konkretne spotkanie. Teraz wyciągniemy kartę i zapytamy, co ta osoba do ciebie czuje. Co ta osoba do ciebie czuje? I jest tutaj as buław, więc znowu, prawda, jeśli chodzi o związek, no to jest ta pasja, to jest żywioł ognia, namiętność, właśnie takie jakby nowy początek, zakochanie wręcz, zauroczenie, taki flirt, no być może nawet, no jest to taka właśnie coś, co trudno opanować, prawda? Wyjaśnijmy to bardziej. Wyjaśnijmy tego asa buław. Czwórka kielichów, siódemka mieczy i król monet. I tutaj ta nowa znajomość, ta pasja, ten poczucie tego zakochania jakby jest tutaj właśnie skomplikowane, osiągnięcie tego, prawda, doświadczenie tego, ponieważ tutaj ktoś właśnie jakby tęskni, może przez ten dystans, który jest między wami, albo brak kontaktu. Jeszcze może to oznaczać właśnie, że ta osoba właśnie skrywa też swoje uczucia. To, że nie jest szczęśliwa, nie jest zadowolona. I tutaj widać, że czujesz, że ten związek byłby czymś takim stabilnym. Czuję, jakby wie, że jesteś osobą dojrzałą. Właśnie jeśli te doświadczenia, dajesz tej osobie poczucie właśnie takiego możliwości doświadczenia bardzo czegoś głębokiego, stabilnego, prawda? Jakby widzi w tobie osobę lojalną, taką, która właśnie, której można zaufać, godną zaufania, prawda? Ale właśnie te uczucia są jakby skrywane. To jest coś, co skrywa ta osoba i jakby czuje się źle też z tym. Teraz wyciągniemy kolejną kartę, gdzie zapytamy, <clears throat> jak ta osoba cię widzi.
Czwórka monet. Więc ja myślę, że właśnie w pewnym sensie czuję, że ty masz wyznaczone pewne granice, tak jakby bardzo chronisz właśnie to wszystko, co jakby co jest jakby jakby twoim domem, że jakby właśnie jesteś osobą, która może jest właśnie jakby bardziej tak zamknięta w sobie. I może ta osoba właśnie tak cię widzi. Być może nie jesteś taką osobą, ale widzi cię jako kogoś, kto jest taki może niedostępny. Kto właśnie takie ma bezpieczne granice i przez to jakby ta osoba nie wie, jak dotrzeć do ciebie. I stąd to skomplikowanie, prawda, ta jakby ta komunikacja nie jest prosta, nie możecie jakby mieć możliwości, aby coś właśnie doszło do jakiejś rozmowy, prawda? Aby właśnie te uczucia zostały ujawnione, jakby przekazane. Wyjaśnimy tą kartę czwórka monet. I jest tu karta właśnie zerowa, więc karta głupca, nowy początek, chęć wejścia w nowy początek. Jest również pustelnik i piątka mieczy. Więc myślę, że właśnie ta osoba, właśnie to, co widzi, to myślę, że ma wrażenie, że ty może nie jesteś gotowy, gotowa jeszcze na wejście w związek, ponieważ tu są pewnego rodzaju takie właśnie jakaś sytuacja, być może była jakaś konfliktowa, albo może ma ta osoba wrażenie, że ty potrzebujesz więcej czasu, aby ten nowy początek był jakby też zainicjowany, abyś mógł podjąć pewnego rodzaju jakieś ryzyko, prawda? Wyjść z jakiejś właśnie swojej strefy bezpieczeństwa. Być może właśnie potrzebujesz tego więcej czasu, aby odejść od takiej formy też sabotażu, że mając pewne doświadczenia z przeszłości, które gdzieś tam są, jakby coś ci do ucha podpowiada, znaczy, że właśnie, że nie rób tego, ponieważ tak i tak i tak było w przeszłości, więc nie podejmuj ryzyka, prawda? I ty jakby starasz się właśnie połączyć ze sobą, jakby to połączenie z wnętrzem, ze swoją wyższą świadomością, albo odkryć tak naprawdę, czego chcesz. I ta osoba tak cię widzi jakby, że jednak jakby jeszcze jakby Jesteś na tym etapie jakby zrozumienia pewnych rzeczy. Zobaczmy dalej. Wyciągniemy kolejną kartę, która będzie odnosiła się do intencji tej osoby. Jakie ta osoba ma intencje? Jakie ta osoba ma intencje? Jest to dziesiątka mieczy, więc zdecydowanie chce zmienić ten stan. Stan właśnie jakiegoś dystansu, jakichś takich właśnie być może nieporozumień, które powodują ten brak kontaktu. Wyjaśnimy to bardziej. Jakby to jest jakby powiedzenie, że już wystarczy, prawda? Koniec tego teraz. Muszą nastąpić pewnego rodzaju jakieś zmiany, aby wyjść z jakiegoś momentu, gdzie jakby wszystko wisi na włosku już, prawda? Że jakiegoś rodzaju działanie już jest konieczne, aby podjąć jakąś decyzję. Wyjaśnimy tą dziesiątkę mieczy, jeśli chodzi o intencje. Czwórka mieczy, trójka buław i dziewiątka monet. Więc myślę, że to intencje tej osoby są takie, myślę, że ona nie traci nadziei. Jeżeli chodzi o ciebie, jakby nie poddaje się. Myślę, że to jest jakby chce jednak dać ci tą przestrzeń. I być może właśnie podejmie też taką postawę oczekiwania, bycie gotowym, przygotowywanie się, nabieranie sił, zadbanie o siebie, zadbanie o to, aby właśnie jakby móc też być w stanie w tym momencie, kiedy będzie czas, odpowiedni czas, aby być gotowym, aby właśnie wejść w taki związek. Aby być gotowym na właśnie nadawanie, na bycie wsparciem, otrzymywanie również, prawda? To jest takie gotowość, bycie gotowym. Kiedy właśnie wiemy, że nie tylko ta osoba jest w takim najlepszym stanie, prawda? Jakby kiedy wszystkie te jakby te bardziej psychicznie, mentalne rzeczy zostaną jakby też przerobione, zrozumiane przez tę osobę, bo będąc w takim stanie jakby takiej niepewności, to też to się może wiązać, że to nie jest ten odpowiedni moment, prawda, aby teraz podejmować jakieś działanie, więc ja myślę, że intencją tej osoby jest właśnie poczekać na odpowiedni moment. To jest takie bycie gotowym w każdej chwili, prawda? Jeżeli będę miała znak, że to jest ten moment, to podejmę działania. I trójka buław jest to karta bardzo pozytywna, jeśli chodzi o właśnie to, że oczekujemy, bo wiemy, że nadchodzi to właśnie to dobre, to spełnienie. Ale jest jakiś właśnie teraz moment właśnie przygotowania, czy może chodzić o Właśnie jakby też zbieranie energii, pozytywnej energii, odpoczynek. Taki stan przygotowywania się pod każdym względem fizycznym, duchowym, mentalnym również, prawda? Że jak ta osoba będzie gotowa, ja również. Dlatego teraz muszę zadbać przede wszystkim o siebie, bo jeżeli ja będę właśnie gotowa, gotowy, będę wewnętrznie, prawda, tak jakby wewnętrznie, zewnętrznie jakby mieć kontrolę, prawda, nad swoimi emocjami. To jakby to musi być w parze, ten umysł i serce, to wszystko musi być jakby zbalansowane. I wtedy to jakby będzie ogromne szanse właśnie na stworzenie tego związku, ponieważ uczucia widać, że są takie, tak samo odzwierciedlacie właśnie tą miłość. Ale że to jakby jest skomplikowane, prawda, ta ścieżka, jest tutaj pewnego rodzaju może konflikt, jakaś taka właśnie dystans, brak jakiegoś takiego porozumienia, więc tak jakby musicie oboje doprowadzić przede wszystkim swój umysł, ciało, serce, jakby wszystko dookoła, to musi być jakby pozbierane i przygotowane do tego połączenia. Zobaczmy teraz, jak tymi kartami sprawdzimy, co ta osoba chciałaby ci powiedzieć. Co ta osoba chciałaby ci powiedzieć, przekazać. Jest to karta numer 3, komunikacja. Właśnie, związana z, co mówiliśmy, że tu jakby jest brak komunikacji. Ja myślę o tobie, zależy mi na tobie, nawet jeżeli pokazuję, że tak nie jest. Ukrywam moje prawdziwe uczucia, ponieważ czuję się niepewnie. Właśnie, to jest jakby coś w tej osobie, co, że jakby nie chce, nie może się wyrazić. Jakby boi się skrzywdzenia, czy właśnie odrzucenia. Kolejna karta, co chciałaby ta osoba jeszcze ci powiedzieć? Czwórka, znowu karta komunikacji, prawda? Jakby ta komunikacja tutaj jest istotna, której być może nie ma. I tutaj na tej karcie jest taka wiadomość. Ty myślisz, że cię nie słucham, ale tak nie jest. Słyszę wszystko, co mówisz do mnie i nawet odtwarzam sobie to ponownie w mojej głowie. Może to jest tak, że ta osoba na przykład obserwuje cię gdzieś na social media i może to są jakieś twoje nagrania, czy może coś, co również jakieś rozmowy, które mieliście, konkretną rozmowę i wraca do tego, prawda, myślami. Aby jakby wydobyć jeszcze coś więcej z tego, jakby z tych słów.
Być może są to jakieś takie słowa, które właśnie sprawiają, że ta osoba też czuje to ciepło, tą miłość w sercu. Co jeszcze ta osoba chciałaby ci powiedzieć? Karta numer 6. Połączenie. Nasza miłość zostanie zmanifestowana poprzez połączenie naszych serc i umysłu. No właśnie, to tutaj było, prawda? Że wy tak naprawdę musicie oboje dojść do jakiegoś stanu równowagi, harmonii. I wtedy to jakby wszystko zostanie jakby... I tutaj jest napisane jeszcze, że to jakby pomoże właśnie wzrosnąć temu waszemu związkowi, jakby rozkwitnąć. Co jeszcze ta osoba chciałaby ci przekazać? Karta numer 2, wzorce. Czuję, że nie zasługuję na twoją miłość. Boję się, że zostawisz mnie, kiedy zobaczysz, kim naprawdę jestem. Więc tutaj może być właśnie tak jakby ta osoba może mieć wrażenie, że nie znasz jej dobrze. Być może coś ukrywa, właśnie ma jakiś kompleks, właśnie niskie poczucie wartości. Jeszcze jedna karta. Co ta osoba chciałaby ci przekazać? I karta numer 6, wzrost, rozwój. Tęsknię za tobą. Przestańmy oboje uciekać od siebie. Więc tutaj widać te karty jakby, które na początku one idealnie jakby to też odzwierciedliły, że jest ogromne połączenie, niezwykła miłość, ale właśnie ta ścieżka jest trudna. Jest tutaj właśnie albo nie ma kontaktu, albo jest ten dystans, jakaś forma właśnie braku porozumienia, ale właśnie te karty wskazywały tutaj na dole tarota, że należy jakby skupić się na sobie, na swoim rozwoju, na powrotu do właśnie harmonii we wszelkich aspektach mentalnych, właśnie tych, jakby zacząć żyć swoim życiem, doprowadzić swoje życie do takiego stanu, kiedy jesteśmy właśnie naprawdę gotowi, aby oferować się drugiemu człowiekowi. A wtedy jakby to dojdzie do tego połączenia, będziecie sobie po prostu, te siły będą pracowały nad tym, aby was zjednoczyć. Dziękuję Ci bardzo serdecznie za obejrzenie, wysłuchanie i do zobaczenia.